Witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem długości łuku i pola wycinka koła. Mamy takie zadanie. Oblicz pole wycinka koła i łuk okręgu, wiedząc, że kąt alfa równy jest czterdzieści pięć stopni, a średnica dwanaście centymetrów. Narysujmy sobie nasz okrąg, zaznaczmy sobie R i kąt alfa i wypiszmy dane. Alfa równa się czterdzieści pięć stopni i pi równa się trzy przecinek czternaście. To wiemy. Plus jeszcze wiemy, że średnica jest równa dwanaście centymetrów. I szukamy R, czyli promień, pole wycinka koła, czyli P, i L, długość naszego łuku. Wiemy, że średnica równa jest dwa razy promieniowi, czyli zapiszmy, że D równa się dwa R. Za D podstawiamy dwanaście centymetrów, bo to wynika z zadania, i otrzymujemy, że dwanaście równa się dwa R. Dzielimy to obustronnie na dwa i otrzymujemy, że R, czyli promień, równa się sześć. Zapiszmy sobie wzór na długość łuku. L równa się alfa przez trzysta sześćdziesiąt stopni razy dwa pi r. Naszym alfa, naszym kątem alfa jest kąt czterdziestu pięciu stopni, więc za alfa podstawiamy czterdzieści pięć stopni. I otrzymujemy L równa się czterdzieści pięć stopni przez trzysta sześćdziesiąt stopni razy dwa pi i razy R. Oczywiście naszym R jest sześć, które wyliczyliśmy przed chwilą, więc podstawiamy sześć. Skracamy sobie czterdzieści pięć stopni z trzysta sześćdziesiąt stopni i otrzymujemy, że L, czyli długość naszego łuku, równa jest jedna ósma razy dwa pi i razy sześć. Skrócić możemy sobie jeszcze dwa z liczbą osiem i otrzymamy, że L równa jest jedna czwarta razy pi razy sześć. jedna czwarta razy sześć da nam sześć czwartych, czyli inaczej jeden i dwie czwarte. Zapiszmy L to się równa jeden i dwie czwarte razy pi i po skróceniu otrzymamy, że L, czyli długość tego łuku, równa jest jeden i jedna druga pi. Gdybyśmy sobie to wymnożyli razy trzy przecinek czternaście, otrzymalibyśmy, że L, czyli długość łuku, równa jest cztery przecinek siedemdziesiąt jeden centymetra.
Obliczmy sobie teraz pole tego wycinka koła. Wzór to P równa się alfa przez trzysta sześćdziesiąt stopni razy pi r kwadrat. Pole to się równa, za alfa podstawiamy czterdzieści pięć stopni, czyli pole to się równa czterdzieści pięć stopni przez trzysta sześćdziesiąt stopni razy pi razy r, czyli nasze sześć do kwadratu. Zapisujemy dalej. Skracamy czterdzieści pięć z liczbą trzysta sześćdziesiąt i stopnie też skracamy. Otrzymujemy jedna ósma razy pi razy sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. I teraz jedna ósma razy trzydzieści sześć to będzie trzydzieści sześć ósmych razy pi. I ostatecznie po wyciągnięciu całości i skróceniu otrzymujemy, że pole równa się cztery i jedna druga razy pi. Wymnażamy to razy trzy przecinek czternaście, cztery i jedna druga razy trzy przecinek czternaście i otrzymujemy, że pole wycinka koła równe jest czternaście przecinek trzynaście centymetra kwadratowego. Zapisujemy odpowiedź. Łuk ma długość cztery przecinek siedemdziesiąt jeden centymetra, a pole wycinka koła czternaście przecinek trzynaście centymetra kwadratowego. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Na razie.